Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry The Forest. I w dzisiejszym odcinku mała rewolucja, gdyż nareszcie włączyłem sobie kanibali, tak jest. Na potrzeby budowy tego domu wyłączyłem kanibali jakiś czas temu, żeby po, po prostu podczas tej budowy, która trwała naprawdę bardzo długo i było wycie- była wycieńczająca, po prostu żeby mi nie przeszkadzali, to ich wyłączyłem. Bo po prostu postawiłem sobie za cel, żeby ten dom był ukończony jak najszybciej się da i żeby mi kanibale w tym nie przeszkadzali. Wziąłem sobie trochę medykamentów, bo cholera wie, jakie starcia z nimi będą. No więc tak, nowy patch zadebiutował, ale jakoś nie zauważyłem, żeby wprowadzał jakąś taką dużą i naprawdę znaczącą zmianę. Słońce, jak widać, wschodzi. Więc co dzisiaj będę robić? Ogólnie nie wiem, czy się nie pobawię właśnie z tymi kanibalami, bo dawno ich nie widziałem, przecież. Bardzo dawno. Naprawdę już minęło sporo update'ów, odkąd ostatni raz ich widziałem. Odkąd ostatni raz z nimi walczyłem. I wiem, że się troszeczkę zmienili. Więc z chęcią sobie jakiegoś tutaj znajdę. A też kanibale mogą być w porządku, bo potrzeba mi trochę ich kończyn, gdyż z kończyn możemy pozyskiwać kości, które bywają przydatne. Właśnie. Ja jakiś czas temu straciłem włócznię. Nie wiem, czemu jej nie zrobiłem sobie, ale teraz już zrobiłem. Znaczy się tą ulepszoną włócznię. Niestety po patchu, jak tak wszedłem na chwilę, żeby zobaczyć, czy coś wprowadził ten patch, to zobaczcie, co się zrobiło w moim starym obozie, tym pierwszym. Zniknął mur obronny. Dokładniej mówiąc, ta jego część. Tutaj jest, a tutaj na całej tej długości, no zniknął, wyparował. Na szczęście tutaj jeszcze ten mur jest. Ja nie mam bladego pojęcia, co to się zrobiło, że on zniknął, ale wypadałoby go w najbliższym czasie odnowić. Jeszcze nie wiem kiedy, ale sobie chociaż zrobię ten tutaj schemat, znaczy się tą strukturę tutaj postawię, żeby była. Aczkolwiek nie chcę mi się na razie budować, ale to po prostu, żeby o tym nie zapomnieć. Tak więc, gdzie są kanibale?
Z chęcią się z jakimś zmierzę, bo mówię, dawno żadnego nie widziałem. A mam bardzo dobrą rzecz, katanę. Tym, że chociaż... No bo tak, dawno z nimi nie walczyłem, ale pamiętam, jak tu kiedyś było. Kanibale są dość wrażliwe na ogień. Katany, z tego co widzę, nie mogę w żaden sposób ulepszyć. Ej, zobaczcie, jaki to ma damage. Ale strasznie... Wydawało mi się, że coś słyszałem. Może lepiej wrócę na chwilę do obozu. E, no więc nie wiem do końca, z czym walczyć z tymi kanibalami. Tutaj na przykład, o, to ma duży damage, ale trochę powoli to bije. Choć, no nie wiem, spróbujemy albo tym, albo moją siekierką po prostu. Na przykład ją sobie troszeczkę zupgrade'ujemy. No, można sobie, wiadomo, w ten sposób ząb ząbki sobie na niej położyć i w ten sposób damage zwiększamy. O, teraz moja siekierka wygląda kozacko. Może nią będę walczyć, bo wystarczy, że ją podpalę i mam naprawdę porządną broń. Kanibale są... no boją się ognia, skurczysyny. Więc to może być dobry pomysł. Ale gdzie oni są? Kiedyś, dawno temu, zanim ich jeszcze wyłączyłem, wokół mojego obozu to chyba latało stado po prostu. Jakby jakiś szlak tutaj mieli, czy coś. A teraz co? Żadnego nie ma. Ej, no chodźcie kanibale, bo mój odcinek będzie za nudny. Ja sobie chciałem powalczyć z kanibalami, a tu proszę, żadnego nie ma. No, ta pułapka na zające do dziś nikogo nie złapała. O! Kurde! Jest! Oh. O w dupę, o w dupę, o w dupę! Pal, pal, pal to! Zamknij ryja! Jest, padł jeden. Szybko. Uff, chciałem kanibali? No i mam kanibali. Halo?
A gdzie tam ci są? Wracać tu! Co, już się wystraszyliście mojego ognia? Skurczybyki. Dobra. Gdzie jest tu, ten tutaj? Coś z niego może sobie weźmiemy. Ogólnie zęby im wypadają, jak w nich uderzamy, ale... A warto je zbierać, ale no kurde, gdzie te zęby są? Już gdzieś chyba zniknęły, mogłem je pozbierać od razu. Ajajaj. Tu jakaś... Dobra, zabieram go ze sobą. Do moich własnych, niecnych celów, haha. <clears throat> Mianowicie chcę po prostu pozyskać z niego kości. Ale zaraz. Zaraz, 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 zaraz. Moment. Czy ja się przypadkiem nie zgub... O w dupę, o w dupę, o w dupę, w dupę, rzuć go. Tam mi przebiegł gnój. Ale czy ja się przypadkiem nie zgubiłem? O cholera. O! No, come on. No chodź, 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 chodź. Ale się zmienili ci kanibale, serio. Inaczej wyglądają zupełnie. Wow! Wow! Inaczej się nawet zachowują. Ja z tą zapalniczką w ręku. Co jest? Mołotowa rzucił. O skurczysyn, podpalił mnie. Chodź. Wodzu. Ten wygląda jak jakiś wódz albo szaman. O, ząb, ząb, ząb. Dobra, to zrobimy coś takiego. Potniemy sobie niektórych. Weźmiemy to, co potrzebuję. A tego jednego to nawet do obozu wezmę sobie. Co, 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 coś słyszałem? O! Nawet... Nawet oni tutaj kobiety walczące mają, które zaraz mnie zabije.
Te babki nawet bez staników tutaj latają. Ha, to jest dopiero dzicz. Ach, no niestety, brutalna jest ta gra, ale ona jeszcze żyje. Bardzo brutalna jest ta gra, naprawdę. Ale no cóż. Ło, no co jest? Won mi, kysz stąd! O, w dupę! Yy, zabili mnie. Znaczy się porwali. To mi się nie zdarzyło od dawna. No ale ile, kurde, latam pół odcinka po jakimś, kurde, dużym skrawku lasu, żadnego. A tu nagle chyba pięciu czy sześciu naraz. To nie fair. No jeszcze zaciągnęli mnie do swojej jaskini, w dupę podwiesili na sznurku. Jedyne co mam to zapalniczka. <laughs> Niedobrze. O! Siekierka. O, dobrze. Ajajaj. Jak tam mój ekwipunek? Na szczęście chyba nic nie straciłem. To dobrze. To bardzo dobrze. Um, co ja bym zrobił, słuchajcie? Ja bym sobie skrafcił pochodnie z miłą chęcią. Bo tutaj jest tak ciemno, że ja nie widzę absolutnie nic. No i pięknie. Ja nie cierpię tych jaskiń. Weź się teraz wydostań z tej jaskini. No i teraz to dopiero sobie na, na, nagotowałem bigosu. O! Mapa! Pierwszy raz podnoszę mapę. No dobrze, bo w sumie chyba one są do podniesienia tylko w jaskiniach, aczkolwiek no ja po jaskiniach nie łażę. Aż tak... Aż mnie tak nie ciągnie do tych jaskiń. Ostatni raz w tego typu jaskini, w tego typu jaskini tak jakby byłem w grze Tomb Raider z dwa tysiące trzynastego roku. No coś podobnego było. Dobra, zejdźmy sobie po linie. Ale tu ciemno. Jasny gwint. Ej, to nie tak miało być. To nie tak miało być. Ja już chciałem tamtego porąbać, tamtego wziąć na plecy i do obozu. A tu proszę. Ale zaraz. Ej, co podniosłem, to mam. Te jego nogi i ręce, więc... O co to jest? Kask? Wygląda to jak kask jakiś górniczy. Górniczy, no ogólnie taki ochronny. Skąd by się to tu wzięło? Ale tu ciemno.
Nie wiem nawet, gdzie jestem. Lampeczka? Skąd tu niby lampeczka? O, batoniki. O, ślepy zaułek. No wy tu pewnie ledwo co widzicie, nawet ja ledwo widzę. A na filmiku jeszcze gorzej widać zawsze niż na ekranie. A co to ma być jakieś? Co to jest? Ukryte przejście! Ukryte przejście odkryłem. Tylko że mi się pochodnia skończyła. O proszę, lina. Uuu, fragment fabularny, jakiś gazetka. Nic ciekawego w sumie. O, znowu lina. I w sumie nic, ale taki... No takie zakamarki tutaj poukrywane w tych jaskiniach bywają jednak. Ale ja stąd spadam jak najszybciej. Co tu leży? Czyżby byli członkowie załogi? Samolotu? Znaczy się ci, co w tym samolocie lecieli razem ze mną? Tylko że ja przetrwałem? Dobrze, że jeszcze nie spotkałem żadnego kanibala po drodze. Jakby mi tu wyskoczył w jaskini zawał murowany. Oho, jakaś koler- kolejna fabularna pierdoła. No niech będzie, niech będzie. Ja chcę wyjść! Yy. A co to jest? To wygląda jak jakieś dzieci małe zmutowane. Ja pierdzielę. Matko boska, co te kanibale tu odpierdzielają? <laughs> Jasny gwint, co to jest? Oj, lin. Dobra, teraz proszę mi powiedzieć, jak stąd wyleźć. O, tam jest jakiś prześwit. O, skrzynia. Eh, nic. Po co te skrzynie są, jak nic w nich nie ma? Czekajcie, tam coś jeszcze jest. O, znowu się pochodnia skończyła.
Nie, jakieś bagaże. Uuu, kasetka. Ciekawe. Dobra, gdzie ten prześwit był? Spadamy stąd. Ja nie chcę tu być ani minuty dłużej. Już widziałem te rozwidlenie. O! Jest. O, lina. Dobra, to wchodzimy po linie na górze, na górę. Tylko że... Ej, jak to wysoko jest, ja pierdzielę. Wspinam się, wspinam. Jak wysoko. Ja pierdzielę, jakbym stąd spadł, to już koniec. No nareszcie wolny. Jak się drzewa zaczęły nagle pojawiać. Ha. Dobra. No i teraz pytanie, gdzie mój obóz? O, tu jest ich obóz. Jest tu coś ciekawego? Nie, nie wygląda na to. Dobra, teraz pytanie, gdzie jest mój obóz? Oho, mapka. Mam mapkę. To już coś. To już coś. Znaczy się, bo tak. Jest w głównym menu opcja, żeby włączyć ikony takie i wtedy od razu widać, gdzie jest obóz. No i w sumie nie wiem, czy z tej opcji nie skorzystam. O, Show Overlay Icons. To właśnie ta opcja. O, no i teraz już widzę, gdzie jest obóz, więc jak gdzieś się zgubimy, czy coś, to w łatwy sposób można znaleźć w ten sposób obóz. Bo tu, gdzie są te domki, mam nadzieję, że nie spotkam kanibali po drodze znowu. Tam, gdzie są te domki, to albo łóżko jest, albo szałasy, czy coś i to jest... To wszystko ładnie widać. Te znaczniki się robi różnokolorowe, ja tam zrobiłem, nawet nie pamiętam kiedy. Ale jak ktoś się zgubi, to to jest właśnie dobry tip. Znaczy się z reguły to jest chyba włączone, więc nie ma problemu, aczkolwiek ja tak nie lubię, jak cały czas są te ikony na ekranie. Dlatego z reguły mam je wyłączone. Luknijmy sobie na mapkę, jak ona tutaj...
Aha, my jesteśmy tą pineską? Jak idziemy, to są różne punkty tutaj charakterystyczne zaznaczone. O, już jestem w obozie. Jak miło. Uff, cóż to była za wycieczka dla mnie nieprzyjemna. Zostałem zaatakowany, pobity, zraniony, zaciągnięty do jaskini i cholera wie co jeszcze. Haha, rybę ubiłem siekierą, to jest dopiero. Ale nareszcie w domu, uff. No, to był dość ciekawy odcinek. Dawno się z tymi kanibalami nie biłem. Niestety nie skończyło się to dla mnie dobrze, ale przynajmniej zyskałem mapę. Ciekawostka. Dobra, tak więc w tym gameplayu to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!